Prawda was wyzwoli. Prawda was wyzwoli. Prawda was wyzwoli. Czyli wasza prawda o was was wyzwoli. Dzisiaj w poniedziałek w energii księżyca. W energii męskiej. Nie żeńskiej, tylko męskiej. Ja powiedziałem, że męska. Tam w tych yy, podaniach, wielu rzeczach, które podaje yy, ezoteryka, to tak jak powiedziałem, ezoterycy układali pod siebie według swoich potrzeb. Bardzo dużo bałaganu narobili. E, <clears throat> I urządzam polowanie na czarownicę. Ogłaszam. No, urządzam jednocześnie. Bo to czarownice namieszały. Jeżeli jesteś osobą samotną e, i masz trochę inne podejście do życia, do świata niż e, większość ludzi, to uważaj na siebie. Uważaj, człowieku, na siebie. A jak masz, e, jeśli masz, jeśli, mm, jeśli w twoim życiu e, pojawia się częściej niż raz w tygodniu alkohol e, i nie jest to szklanka wina, albo broń Boże jakieś narkotyki, e, to odstaw to. I nie szukaj autorytetów e, na zewnątrz. To mówię do wszystkich, a szczególnie do tych osób, które są tak zwane, tak zwanymi jedynkami. Nie szukajcie y, autorytetów na zewnątrz, nie dajcie się kusić wiedźmom, bo ja wiem, co one narobiły. Wiem, co one narobiły. Tutaj nie będę siał paniki, bo tu jest miliardy ludzi e, na ziemi, na całej ziemi.
Miliony Polaków. Ale wiem, co ta kretynka narobiła. Na własną odpowiedzialność. E, wiem, co mówię. Wiem, co mówię, wiem, o co tutaj chodzi w tym wszystkim. Nie dajcie się robić w bambuko, tak. Czyli nie dajcie z siebie robić głupoli. Macie słuchać siebie w sobie. <clears throat> Co jeszcze chciałem powiedzieć? Że tak, żyjcie swoją prawdą. Żyjcie swoją prawdą, ponieważ prawda was wyzwoli. To jest najłatwiejsza, najprostsza droga do szczęścia, do bycia szczęśliwym. Jeżeli obłudnie będziecie oszukiwać sami siebie, to niestety no będą, będą e, może, można coś zyskać, tak? Jeżeli kogoś się oszuka, coś się wykombinuje, e, to wtedy można jakoś sobie życie ułatwić, tak? Ale to jest tylko takie na krótką metę. Dlatego, że to szybko się skończy. Oszustwo, kombinatorstwo. I to jest takie potem zagłębianie się jedno w drugie, jak klocki domino. Leci jedno za drugim, jedno za drugim, jedno za drugim. Jak się wejdzie w jedno kłamstwo, to leci drugie kłamstwo. Jak się kolejne kłamstwo leci, to jest kolejne kłamstwo. Eee, I czasami jest tak, że nazbiera się tych kłamstw i człowiek nie wie, jeśli jest się człowiekiem, a nie na przykład wiedźmą, bo to, to, to już kłamie notorycznie i świadomie bez przerwy. I aktorzy, już pomijając.